Masz nadwyżki energii z fotowoltaiki? To jest coś, co powinno Cię zainteresować. W bagażniku znajduje się serwer obliczeniowy, który aktualnie wyrusza w drogę. Jedziemy do miejscowości Złota i podłączymy ten serwer obliczeniowy u naszego klienta, który no właśnie ma nadwyżki energii. I te nadwyżki energii za pomocą tego serwera obliczeniowego będziemy zamieniać na cyfrowe aktywa, które później będziemy mogli wysłać na giełdę, sprzedać i zamienić na tradycyjny pieniądz, czyli złotówki, dolary czy euro. Żyjemy w XXI wieku, a świat nowoczesnych technologii rozwija się niezwykle szybko. I teraz projekty, które w tym świecie nowoczesnych technologii na przykład tworzą nowe modele sztucznej inteligencji, potrzebują nie tylko finansowania, ale również mocy obliczeniowej. I każdy, kto ma dostęp do taniej energii czy nadwyżek energii, może zamontować taki serwer obliczeniowy i stać się wczesnym inwestorem takiego projektu, gdzie zamiast środków finansowych udostępniamy, no właśnie, moc obliczeniową niezbędną do rozwoju nowoczesnych technologii, wykorzystywaną do trenowania modeli sztucznej inteligencji, czy też już niedługo do obliczeń kwantowych.